Siemaneczko, moi widzowie, ja jestem thebrixmaster, a dzisiaj sobie zagramy razem z...
Potem.
Tak, zapraszam organizacji Faded Team Org, której ja jestem V-liderem, on będzie liderem. No i serdecznie zapraszamy. Dobra, no to wsiadamy sobie do naszych samochodów.
No właśnie.
No i co, może pokażmy serwer.
No najlepiej.
Dobra, no to ja może będę prowadził, tu macie przecho.
Tutaj mamy przecho wspaniałe nasze.
Może wam pokażę mechanizm. Tutaj sobie wchodzimy.
Przy okazji na górze macie przepiękną informację.
Tak, tak. I tutaj macie, że wybieracie sobie, macie jeszcze tutaj ID, PID, konto premium i tak dalej.
Całe GUI. GUI, gdzie ci pisze.
O, nie możemy sobie wchodzić w słowo, nie? No i wyciągamy to i mamy tutaj.
No dobra.
Dobra, ty też powiedz, jak chcesz.
No ja już nie chcę nic powiedzieć jak na razie.
Dobra, no to tutaj jest pierwsza praca, którą no ja bardzo lubię.
Street View.
Tak, Street View, tak. No i nie wiem, czy pokazywać ten, ale w następnym odcinku na pewno będę tutaj pracował.
Tak. Na tej pracy najlepiej się robi RP.
Dokładnie. RP, czyli to, co mamy tutaj.
Reputacja.
Okej, dobra. Tego nie było. Mamy tam urząd, chyba tak? Urząd?
Tak, tutaj urząd jest.
Tak. Tam zdajmy prawko, już wam pokazuję go. Chyba możemy tu wjechać, nie?
No tutaj można wjechać.
Okej, chodź.
No nie chcę mi się wchodzić, ja sobie tutaj poczekam chwilę.
No dobra. No i tutaj mamy coś takiego jak przypisywanie pojazdów chyba na organizację, z tego co wiem. Zmiana tablic, zdanie prawa jazdy, wybór prac. Już wam pokazuję wybór prac. Tutaj trzeba mieć właśnie 150 RP, z czego ja mam, już wam mówię, 43, a Faded ma 45. Wypłaty frakcyjne, sprzedaż pojazdów i tworzenie konta bankowego, które sobie już... Aha. Dałem im mój PIT, ten, konta bankowego, nie?
Aha.
No to nie wiem, to się chyba zasłoni, nie?
No, ale wiesz, że i tak nikt nie widzi tego. Nie mogą z tego skorzystać właściwie.
Jak nie widzi? Aha, a no i tak się zasłoni. No dobra. No to dalej. Dobra, jedziemy.
Jak jeździsz?
Nie, ja mu trochę wjechałem, dobra.
No mówię, że ty jak jeździsz.
Aha, o kurde, fotoradar 56.
Fotoradary.
Tak, tutaj mamy salon, zaraz wam pokażę.
No po co parkujesz?
Jeżeli tak.
Od razu mogłeś tak wjechać.
No mówię, jeżeli chcecie więcej odcinków z Fadetem, czy tak jak tam, piszcie.
Oj.
I dajcie łapkę w górę oraz komentarz. I jak będzie sub, to nie pogardzę. Dobra, no to tu mamy Clovera. On chyba chodził po 5000, nie?
No on kiedyś był za 5000.
Tak, bo się coś tam zbugowało, czy coś?
Jeszcze była... Jeszcze przed przeniesieniem do San Fierro było z przebiegiem większym za 8.
Aha. Dobra, no to tu skoczyłem. Pozdro. Dobra, wychodzimy już, bo ja już im to pokazałem.
No długo wbiłem.
Co im jeszcze pokazujemy? Pracę kutrów chyba
Parę prac, mechanika można przecież, tunera.
mechanika tunera, no właśnie. Dobra, no to jedziemy.
Osiedle można by było pokazać.
No. Tutaj mamy ogólnie mecha.
Tutaj jeszcze lakiernia jest.
Tutaj lakiernia. Ona działa?
Działa, działa. Musisz wejść w marker i dostajesz spraya, którym malujesz sobie auto.
Poczekaj. Okej, to ja chcę niebieski.
Zaprezentuj widzom. Widzisz, spray ma pomalowany.
No. Jest git.
Git no.
Ile kosztują lampki?
Te moje 9K kosztują. Czerwone 10.
O. No i tak dobrze.
Zielone chyba 6,5.
O. Dobra, no to teraz myślę, że jeszcze pokażę wam stację, jak to wszystko też wygląda, bo stację też mogę... Tutaj stację nie, tutaj chyba nie wjadę.
No ty nie wiedziesz.
Ale no chyba u mecha, nie?
Zbagowany.
Pokażemy.
No u mecha było. No i może jeszcze najlepszą pracę. Na koniec.
Zaraz wam pokażę kutry. Poczekajcie. O, tutaj sobie, no chyba też bardzo dobre jest, nie? I mamy tutaj jeszcze adminów, których bardzo serdecznie pozdrawiamy. Bartaza, jak i Orzechowego. I prosimy Neja, żeby nam tą organizację zatwierdził, ponieważ no naprawdę będziemy tutaj dobrze współpracować z organizacjami i tak dalej. I jeszcze niech coś, nie wiem, powie, nie wiem, Faded, powiedz coś o tej organizacji.
O organizacji?
Tak, bo ja powiedziałem, że będziemy współpracować z administracją i tak dalej, nie, żeby nam Nejo zaakceptował, nie?
No. Z?
A tu co jest?
Tak, tutaj?
Mhm.
Giełda.
O,
Bardzo biedna.
czyli mamy tutaj giełdę i jak to wszystko wygląda? Aha.
Ale nie, bardzo fajnie to wygląda.
Dobra, chcesz kupić?
Nie mam tyle hajsu.
A, czyli za 100K wystawiłem? Za mało, ja miałem 150 wystawić. Ale i tak jeszcze nie sprzedaję.
Ale ten Admiral szarżuje, nie?
No.
Tutaj mamy...
Admiral mam.
Mów.
To jest Waszyngton. To auto.
A, kurde, ale mi się strasznie z Admiralem kojarzy.
Ja pomyliłem się.
Tutaj mamy tunę.
Idę go staranować normalnie, ale żartuję. Nie staranuję.
Niech każdy pozdrowi. Ty i damy jeszcze na premium.
Tutaj obok mamy jeszcze turbo. Montowanie turba.
Tak. Pokaż.
Tutaj nie mam jak pokazać do końca. Twoim widzom ja, więc ty pokaż.
Dobra. No to pozdrawiamy. O, fuck! No nie.
Co jest?
Nie, bo uderzyłem w tą lampkę, nie?
<laughs>
I sobie rozwaliłem auto.
No właśnie, to jest najgorsze, że ci nie zatrzymuje auta.
No. No to pozdrawiamy Diabłowskiego, Kogu, no i Jetta.
Bartaza.
Tak, Bartaza. No ogólnie też całą administrację.
A ja jeszcze bym pozdrowił Neja tutaj.
O, właśnie, no ja bardzo cieplutko pozdrawiamy. Ja idę sobie chyba naprawić samochód i pokazuję to kutro, bo już mnie...
Okej.
Sweepery chyba to są, tak?
Okay. Kutry i sweepery to są jedne z najlepszych prac.
Tak. No to pozdrawiam jeszcze MTK Bolka. No i zaraz sobie... Jeszcze... O kurde, znowu fotoradar, no nie.
No ja tam ja jestem bogaty i tam cały czas przejeżdżam.
Aha.
Ile masz hajsu?
1285.
No trochę bieda u ciebie.
No ale i tak na kutra się dobrze zrobi. I tutaj naprawię wszystko za 200, bo mi się nie chce tak po kolei.
No to. Nie opłaca się. Trochę. Czekaj, jeszcze ja sobie na szybko naprawię.
Okej, no to ja już jadę na kutry.
Okej.
Dobra, i pokazuję wam już kutry zaraz. Jamal, pozdrawiam cię.
A to nie jest Jamal? Bolka, MTK Bolka pozdrawiam.
Jamal, no okej.
Pozdrawiam Spewaka, który odwala. I to mocno.
No dobra, no to wszyscy mają pozdro, co są na tym serwerze.
Tak, pokaż jeszcze na tabie.
Nie będę chyba wymieniał, ale no pokażę na tabie.
Każdego pozdrów tam. Powiedz, że ID od 1 do 20 pozdrawiasz.
Pozdrawiam ID1, ID0, ID2, ID3, ID4, ID5, ID6, ID7, ID8, ID9, ID10, ID11, ID12, ID13, ID14, ID15, ID16, ID17, ID18, ID19 i chyba 20, tak?
Tak.
No i pozdrawiam Stickersa, czyli mojego brata.
Pozdrowił i ty.
Tak, pozdrowił i to.
Bolek też znowuż pozdrawia i ty.
Tak. O, to bardzo dobrze.
Dobra. No i chcę serię zrobić z tego serwera i przepraszam za przerwę i niedługo pokazuję tą kamerkę, bo miała na 50 subów. Dobra, no to już jesteśmy tutaj.
Już doganiam. Już jestem tutaj praktycznie.
Aha, nie mam. O, jest! Jest jakiś. A, ona ma mało, ale... Kurde.
Ale czyli blokują ten przejazd, Boże.
Nie mogę odpalić go. Kurde, i to jest ten minus.
Masz kutra?
Nie mam.
Ach.
Kurde.
A to chyba tej kutrów nie pokażesz.
No chyba nie.
To chodź pokażę sweepery.
Dobra.
No też dobra praca.
No tak. Może w następnym odcinku, nawet może dzisiaj jeszcze nagram. Dobra. Komisariat policji tam mam, ale chyba go nie będę pokazywał.
No tam nie ma nic takiego ciekawego. Są auta i tyle. Jeszcze brama z przodu.
Tutaj mamy sweepery, które już wam pokazuję. A nie, nie zepsuł.
Akurat zostały dwa, nie?
O, patrz, jak nam zostawili.
Wszędzie nie ma tego, gdzie pracy jakiś takich, nie?
Mhm.
Będzie trzeba w końcu, na szczęście będzie za niedługo na marker z powrotem w końcu, to nie?
Dobra.
Pojazd będzie się brał na marker i tyle.
Wiesz co, ja nie będę chyba zbierał tej pracy na razie.
Pokaż tam do 10 kg pozbieraj i pokaż widzom, nie?
Okej. Jeszcze wam pokażę, że możemy pisać na przykład takie ogłoszenia.
Ale to tylko jako premium.
I pokazuję wam się właśnie tutaj. Tak, właśnie to jest tylko dla premium. Dobra, już tutaj na skróty.
Dobra, no to już zawracamy i myślę, że skończymy odcinek, jak będziemy, nie wiem, przy Przecho. Tam jak się zaczynaliśmy, nie?
No to okej, to się spotykamy przy Przecho, nie?
Tak jak zaczynaliśmy. Zarobki, jak widzisz, są bardzo duże. No to jest chyba plusem albo minusem, bo minus jest taki, że dużo osób...
Ale to przez jakiś czas. Ja znam taktykę serwera. W sumie ja ją opracowałem.
Na razie nie podwiozę tego stickersu, bo po prostu nagrywam. No dobra, no to już jesteśmy... O, ale cię uderzył. Jamal to był.
Nie, nie był Jamal.
Nie?
Mietek.
Dobra. No to dawaj.
Czekaj.
I... Dobra, i na... Dobra, no to kończymy ten odcinek. Faded. Zapraszamy do organizacji, która powstanie prawdopodobnie.
Ja.
I dostawcie łapkę w górę, dobry komentarz i jak zwykle suba. No dobra, to ja się żegnam z wami, TheBrixmaster i
Siema.
Faded. Dobra, to narka, trzymajcie się i cześć.